Witam w kolejnym odcinku GoldWeeka. Zeszły tydzień upłynął pod, pod znakiem decyzji banków centralnych. Przede wszystkim mieliśmy bardzo duże wahania na rynku złota, a do szczegółów zapraszam do odsłuchania całego odcinka. Zeszły tydzień to kolejny rekord, jeśli chodzi o cenę złota. Tym razem przekroczyliśmy wreszcie barierę dwa tysiące dwieście dolarów amerykańskich za cenę jednej uncji. To wszystko spowodowane było, trwało to krótko, ale spowodowane było przede wszystkim informacjami płynącymi z amerykańskiej gospodarki i przede wszystkim komentarzem czy decyzją Fedu dotyczących, a właściwie braku decyzji dotyczących obniżek stóp procentowych. Decyzji banków centralnych mieliśmy jeszcze, jeszcze kilka, o tym za chwilę będziemy mówić konkretnie. Natomiast teraz spójrzmy na to, jak cena wygląda w złotówce. Czy również w złotówce mieliśmy all time high w zeszłym tygodniu? Nie, jeszcze nie. Natomiast poziom w tej chwili w Goldsaverze za jeden gram złota zapłacimy troszkę ponad dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote, dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych, przepraszam. Natomiast za całą sztabkę uncjową zapłacimy dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem z małą końcówką. W związku z tym jest wysoko, ale no, nie jest to jeszcze all time high. W związku z tym zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast no, wszystko wskazuje na to, że ten rok będzie pod względem, pod kątem ceny samego kruszcu bardzo, bardzo ciekawy. Zaczynamy od decyzji Fedu. To decyzja Fedu w zdecydowanej mierze wpłynęła na to, co się działo na mm, z ceną złota w zeszłym, w zeszłym tygodniu i to, że pobiliśmy rekord, czyli przekroczyliśmy dwa tysiące dwieście dolarów za uncję. Fed ogłosił, że nic w jego polityce się tak naprawdę nie zmienia. Dane, które płyną z amerykańskiej gospodarki, czasem lepsze, czasem gorsze, nie zmienią w tej chwili absolutnie decyzji Fedu o tym, że w tym roku będziemy mieli do, do czynienia z obniżkami stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, prawdopodobnie trzema. Wszystko zacznie się najprawdopodobniej od czerwca. Wszystko jest najprawdopodobniej, no bo wcześniej, jeszcze na początku tego roku mówiliśmy o tym, że obniżka stóp procentowych nastąpi prawdopodobnie w marcu. W marcu nie nastąpiła i rynek od razu zareagował. Wtedy indeksy ceny złota, dolar się osłabił, a cena złota w amerykańskim dolarze poszła do góry i osiągnęła ten rekordowy poziom, czyli przebiła ten taki, powiedziałbym, magiczny poziom dwa tysiące dwieście dolarów za amerykańską, za uncję złota w amerykańskim dolarze. Dzień później przyszły kolejne dane ze Stanów Zjednoczonych, które pokazywały o tym, że na przykład nieruchomości w lutym świetnie się sprzedają w Stanach Zjednoczonych, dużo lepiej niż rynek wyceniał.
A to spowodowało z kolei korektę. W związku z tym z all-time high mieliśmy do czynienia tylko i wyłącznie z jednym, tylko i wyłącznie w ciągu jednego dnia. Potem już cena wróciła mniej więcej do poziomu z początku tygodnia, no może trochę więcej, natomiast no, z całą pewnością w amerykańskim dolarze i tym, co się będzie działo ze złoto, będzie się w tym roku sporo działo. Teraz wyczekujemy do czerwca. No a jak wyczekujemy i są zapowiedzi o tym, że obniżki stóp procentowych się zadzieją, najprawdopodobniej, no to oznacza, że na tym rynku będzie się naprawdę dużo działo. Możemy oczekiwać bardzo dużej zmienności i to, o czym mówiliśmy ostatnio, czyli niepewność. To jest ten element, który będzie nam z pewnością towarzyszył przez najbliższe miesiące i tygodnie. Punkt drugi w zeszłym tygodniu to również banki centralne. Banki centralne, ale już nie ze Stanów Zjednoczonych, tylko już może trochę bliżej. Zaczniemy od Szwajcarii. Szwajcaria pierwszy raz po dziewięciu latach obniżyła stopy procentowe. To było zaskakujące dla rynku, w związku z tym też wpłynęło, a, oczywiście wpłynęło przede wszystkim na franka szwajcarskiego, na jego kurs, który się bardzo mocno osłabił, ale również wpłynęło na cenę złota. Bank Szwajcarii jako pierwsza z rozwiniętych gospodarek e, postanowił tak mocno obniżyć stopy procentowe, e, mocno, o dwadzieścia pięć punktów oczywiście, więc nie jakoś radykalnie bardzo, ale, ale jednak. A pierwszy, i to pierwsza obniżka od dziewięciu lat stóp procentowych, co też jest wydarzeniem bez precedensu. Bank Szwajcarii uznał, że sytuacja z inflacją jest na tyle stabilna, w związku z tym można pozwolić, aby więcej pieniędzy wpłynęło na rynek. No a to z kolei osłabiło przede wszystkim franka szwajcarskiego, no i generalnie sentyment do, do szwajcarskiej waluty. Kolejnym wydarzeniem, jeśli chodzi o banki centralne w zeszłym tygodniu, to była, no już powiedziałbym, jeszcze bardziej bezprecedensowa decyzja, czyli pierwszy raz od siedemnastu lat wzrost stopy procentowej w Japonii. Japonia pierwszy raz od siedemnastu lat podniosła stopę procentową, co spowodowało no, też spore zmiany i tak naprawdę zwiastuje bardzo duże zmiany. Stopy procentowe w Japonii były przez ostatnie lata ujemne, natomiast teraz podniesienie tych stóp procentowych może spowodować bardzo ciekawe, bardzo ciekawe wydarzenia w przyszłości. Oczywiście jeszcze nie to. To pierwsze podniesienie stóp procentowych o jedną dziesiątą procenta i zrównanie ich do zera wcale nie oznacza, że będziemy mieli tutaj, że to wpłynie jakoś radykalnie na decyzję, ale jest to zapowiedź kolejnych podwyżek, a to z kolei może wywołać bardzo duże zmiany, jeśli chodzi o globalne rynki finansowe. Dlaczego? Dlatego, że do tej pory Japończycy byli największymi eksporterami waluty, e, waluty poza swój kraj. E, w ich rękach są Zarówno obligacje Stanów Zjednoczonych, jak i obligacje Europejskiego Banku Centralnego są zabezpieczeni w tym, w tych walutach bardzo mocno. Do tej pory oszczędzanie czy kupowanie obligacji w Japonii się nie opłacało ze względu na, ze względu na bardzo niskie stopy procentowe, a właściwie ujemne stopy procentowe. Natomiast jeśli ta sytuacja się zmieni i Bank Centralny Japonii będzie podnosił te stopy, może to, może to wpłynąć na to, że kapitał zacznie wracać do Japonii. Japończycy będą sprzedawali obligacje innych państw po to, żeby kupować własne rodzime i żeby kapitał został, został w Japonii. To, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę ilość kapitału, który jest zdeponowany w rękach japońskich obywateli w postaci obligacji innych państw, może spowodować, że sytuacja na rynkach finansowych na całym świecie bardzo mocno się zmieni. Warto to śledzić i warto się temu przyglądać, bo to naprawdę mogą być wydarzenia bez precedensu w najbliższej, w najbliższej przyszłości. Dodam tylko, że Bank Centralny Japonii powiedział o tym, że spodziewa się, że będzie podnosił stopy procentowe. Nie chce tego robić radykalnie, ale w kolejnych miesiącach czy latach zamierza, a, zamierza ten trend utrzymać i te stopy po prostu podnosić. Punkt trzeci. No, w tym tygodniu wracamy oczywiście już teraz do Narodowego Banku Polskiego, a zawsze warto w GoldWeeku opowiedzieć, co u nas w trawie piszczy. W tym tygodniu w Narodowym Banku Polskim również sporo wydarzeń, ale one nie dotyczą stricte decyzji samego Narodowego Banku Polskiego, ale sytuacji w Narodowym Banku Polskim, a konkretnie osoby prezesa, prezesa Adama Glapińskiego, prezesa N B P. Nowa większość parlamentarna, nowy rząd zamierza posta- postawić Adama Glapińskiego przed Trybunałem Stanu. Sformułowała wniosek, stawia mu osiem zarzutów, w, w jaki sposób sprzeniewierzył się swojej misji jako prezes i w związku z tym chcą w ten sposób, nowa koalicja rządowa chce doprowadzić do, do dymisji prezesa Adama Glapińskiego. Czy to się stanie? No, nie wiadomo. To jest bardzo długi proces, a część zarzutów według zresztą analityków i znawców problematyki jest dosyć dyskusyjna. Natomiast z pewnością wpłynie to na dynamikę pomiędzy prezesem Narodowego Banku Polskiego a polityką rządu, między premierem a prezesem N B P. W tej chwili, już nawet dzisiaj w wywiadzie opublikowanym w Financial Times, Adam Glapiński stara się, jak widać, wysyłać pewne sygnały, sygnały pokojowe, powiedziałbym, w stosunku do premiera Donalda Tuska, mówiąc o tym, że tak naprawdę w tej chwili sytuacja w polskiej gospodarce wymaga tego, żeby się jednak porozumieć. Wcześniej atakowanie, atakowanie prezesa N B P W kampanii wyborczej było dosyć proste, natomiast teraz jesteśmy już po kampanii, w związku z tym warto teraz usiąść i porozmawiać po to, żeby rzeczywiście misja Narodowego Banku Polskiego i polityka gospodarcza rządu mogła, a, znaczy, żeby nie tyle jedno drugie sprzyjało, bo to nie o to chodzi, natomiast chodzi o to, żeby ostudzić emocje i trochę, a, trochę zbastować. W tej sprawie chcę napisać list z propozycją spotkania prezesa Adam Glapiński do Donalda Tuska. Zobaczymy, czy list powstanie, zobaczymy, czy panowie się spotkają i zobaczymy, jakie będą dalsze kroki, jeśli o to chodzi. Tutaj przede wszystkim polityka, jeśli chodzi o Narodowy Bank Polski w zeszłym tygodniu. Zobaczymy, jak będzie potem. W tym tygodniu co nowego na blogu? No, mamy wiosnę. Już coraz mocniej. dwudziestego pierwszego marca minął. Utopiliśmy marzannę, w związku z tym przyszła wiosna. No, a wiosna to dobra okazja do porządków. Do porządków również w finansach. I do takiego artykułu na blogu zaczynam wiosenne porządki w finansach. Bardzo serdecznie zapraszam do lektury. To jest dobry moment po to, żeby rzeczywiście przyjrzeć się własnemu budżetowi domowemu, zobaczyć, co w trawie piszcze i zobaczyć, w jaki sposób można coś z nim zrobić, jak go uporządkować, żeby po prostu znaleźć w nim miejsce i na oszczędności, i być może na inwestycje, i przede wszystkim na rzeczy takie, które nam są na co dzień potrzebne. Oprócz tego zapraszam do kawy z ekspertem. W tym tygodniu rozmawialiśmy na nieśmiertelny temat, jeśli chodzi o rynek złota. Razem z Martą zastanawialiśmy się, co wybrać. Sztabka, sztabkę złota czy monetę. Jak już decydujemy się na zakup złota, to w jaki sposób podjąć decyzję, co jest ważne, czym się te produkty różnią i na co zwrócić uwagę. Serdecznie zapraszam do, na nasz kanał na YouTubie Kawa z ekspertem, sztabka czy moneta. Częste pytania. Bardzo często pytacie nas i z tym tematem wracamy, czy można kupować w Goldsaverze z zagranicy? Tak, można. To jest odpowiedź prawidłowa. Można kupować z zagranicy, ale jest parę takich elementów, o których warto wiedzieć, jeśli chodzi, jeśli już dokonujemy zakupów z, spoza granicy Polski. Po pierwsze, dostawa sztabek odbywa się tylko i wyłącznie na terenie Polski. Ze względów bezpieczeństwa przede wszystkim sztabkę możemy odebrać tylko w Polsce. Wystarczy wtedy podać, jak już uzbieramy na sztabkę, wystarczy podać miejsce, do którego powinni, do którego chcemy, żeby nam tą sztabkę wysłano, jak już wydajemy dyspozycję jej odbioru, lub wskazać konkretny oddział Golden Marku po to, żeby ją odebrać. Tam można się po nią zgłosić, ta sztabka będzie na nas czekać i wtedy, wtedy ją odebrać. Żeby kupować w Goldsaverze, musimy podać PESEL. To dla bezpieczeństwa również. W związku z tym musimy posiadać PESEL, żeby móc korzystać z Goldsavera. To jest warunek konieczny. No i trzeci element, jeśli chodzi o płatności. Płatności można dokonywać z rachunków zagranicznych, ale wpłacamy na e, konto w polskiej walucie, w związku z tym trzeba liczyć się z tym, że nastąpi po drodze przewalutowanie. To trzeba sobie po prostu wkalkulować i zobaczyć, czy nam się bardziej opłaca przelewać z polskiego na polski rachunek, czy być może z zagranicznego również na polski. To też to jest element tylko i wyłącznie rachunkowy, ale można dokonywać takiej operacji. Więc jeśli ktoś mieszka za granicą, to nie oznacza, że nie może korzystać z Goldsavera. Może jak najbardziej. No, trzeba tylko pamiętać o tych trzech małych warunkach na ten moment, które trzeba spełnić czy dopełnić, żeby, żeby móc sztabkę koniec końców odebrać. W tym tygodniu to już wszystko. W tym tygodniu nie ma polecajki książkowej, ale będzie w tygodniu z pewnością. Natomiast zapraszam bardzo serdecznie do śledzenia naszych kanałów w social mediach, do naszego kanału Goldsaver na YouTubie. Serdecznie polecam się na przyszłość. Zapraszam za tydzień.